Cześć, witajcie. Usiadłem tu sobie, żeby odpocząć po około dwukilometrowym marszu, a także w dzisiejszym filmie zobaczycie, jak przygotowałem się do zimowych biwaków. Teraz tak zupełnie na marginesie. Ech, te samoloty strasznie psują klimat i są też bardzo głośne. Przez, no i właśnie głównie przez to psują ten klimat. Ech, I to pokazuje nam, że od cywilizacji w Polsce jest ciężko uciec. No ale cóż, jakoś trzeba z tym żyć. Las, w którym się znajduję, jest objęty mm, programem pilotażowego bushcraftu i survivalu. E, czyli będę mógł tu spokojnie zanocować, jednak bez jakiegokolwiek ognia. E, co niestety dla mnie nie jest za bardzo do zaakceptowania. Nie chodzi mi o to, że mm, ten program pilotażowy jest w ogóle okropny i powinno tego nie być, bo jest to oczywiście super sprawa. Jednak przyznajcie, ognisko zimą daje raz, że bardzo dużo ciepła, a dwa, że dzięki niemu możecie podgrzeć sobie jedzenie. No i tak się zastanawiam, bo drugim mankamentem jest fakt, że ten las jest bardzo ucywilizowany. Jestem teraz poza szlakiem i puszka po napoju. Ech. Tak naprawdę schodząc ze szlaku, idąc dwieście metrów przed siebie, trafiam na kolejny szlak. Jest dziś też tu sporo turystów, oprócz mnie. No i mam też do wyboru spać na terenie prywatnym, gdzie będę mógł rozpalić ognisko, ale co prawda nie będzie to jakiś wielki teren. Na pewno nie większy niż hektar dwa.
No cóż, ale dziś na początek przedstawię Wam swój ekwipunek na zimowe wojaże. Pierwszą rzeczą, którą mogliście zauważyć, jest siekierka. Mam również piłę składaną i zastanawiam się pomiędzy jedną a drugą rzeczą. Ale na dzień dzisiaj jeszcze nie mam wytypowanej, wytypowanego przedmiotu, który wezmę. A w środku znajduje się kolejno śpi-, e, przepraszam, hamak e, z Decathlonu. Nie zmieniłem go na żaden inny. E, świeżo zakupiona e, podpinka Lesovik OTUL. E, menażka. W środku mam również e, sztućce e, i jedzenie. Oczywiście dziś nie wziąłem nic ze sobą, ponieważ nie będę biwakował, ale chciałem Wam tylko zobrazować. Tarp z Decathlonu. E, prawdopodobnie zamienię go na e, tarpa firmy Fjord Nansen Org dwa, ale jeszcze zobaczymy. Zobaczę, który będzie się lepiej sprawdzał. No i gwiazda dzisiejszego filmu. Śpiwór zimowy Viking tysiąc dwieście firmy Warmpeace. Jest to czeska firma, o ile się nie mylę. Śpiwór jest oczywiście puchowy. Jeszcze go nie miałem zaszczytu testować. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Latarka Ulight. Zresztą ta sama. Używam jej już około dwóch miesięcy i mnie nigdy nie zawiodła. Piła składana z Lidla. Nóż Mora Companion ze stali węglowej. I jeszcze na daszku plecaka mam również odzież termiczną, którą zapakuję w worek, najprawdopodobniej w zwykłą reklamówkę, żeby się nie zamoczyła. Skarpety na zmianę, folię N R C. Jestem również w trakcie kompletowania swojej apteczki i jestem również w trakcie kompletowania nowego zestawu E D C.
I mam również krzesiwo syntetyczne. Tą blaszkę prawdopodobnie zastąpię morą, a jej grzbiet po prostu zaostrzę, żeby współgrała z krzesiwem. Jednak większość ekwipunku się nie zmieniła. I chciałbym powiedzieć też o swoim ubiorze. Buty, które mam, są to buty firmy Windy. Kupiłem je w Go Sporcie za niecałe dwieście złotych. I mam je jeden dzień, więc nie jestem w stanie o nich nic powiedzieć. Buty te mają membranę, czyli są wodoszczelne. W sumie do takich pieszych wycieczek jak na razie sprawdzają się bardzo dobrze. Zobaczymy, jak będzie śnieg, jak spadnie śnieg, zobaczymy, jak wtedy sobie poradzą. Kolejnym elementem mojego ubioru są spodnie, również z membraną. Mają trzy kieszenie. Jedna na zamek błyskawiczny, a dwie takie luźne. Kupiłem je w Decathlonie. Miałem kupić spodnie firmy Revolution Race, jednak nie miałem możliwości przymierzenia ich, a z racji, że spodnie z działu dziecięcego są na mnie zdecydowanie za małe, a w dziale męskim spodnie są na długość, są dobre. Znowu są <laughs> niektóre bardzo szerokie, szerokie i przez to wiszą na mnie zbyt bardzo. Kolejnym elementem jest kurtka. Kurtka również z Decathlonu, w sumie jak większość mojego ubioru. Niektórzy mogą powiedzieć, że trochę przesadzam i powinienem spróbować innej firmy, no ale jeśli coś się stanie, bo ta kurtka jest stosunkowo bardzo tania do innych, bo kosztowała sto pięćdziesiąt złotych, a już sprawdziłem ją w deszczu i nie, nie widzę żadnych przeciwwskazań, to czemu nie? Ma ona dwie kieszenie na rzepy, co jest niewygodne trochę, szczerze powiedziawszy. I można powiedzieć, że tylko dwie. Ma również kaptur, który można regulować. Mam również czapkę. Ona kosztowała dwadzieścia złotych. Również z Decathlonu, z działu myśliwskiego. Oczywiście ja myśliwym nie mam zamiaru być i nie będę. Ale rzeczy tam są naprawdę fajne.
E, a więc tak, pod kurtką mam zwykły polar, również z Decathlonu i odzież termiczną. I to wszystko. E, w ten sposób mam zamiar e, właśnie biwakować zimą. Mm. Myślę również nad jakimiś rękawicami, bo mm, chodzi mi głównie o rękawice do pracy. Skórzane i fajnie, jeśli byłyby ocieplane. W sumie to, to jest główne kryterium, żeby było ocieplane, ponieważ zimą bardzo szybko marzną ręce w najzwyklejszych. To byłoby na tyle. Plecak, no tak, oczywiście plecak się nie zmienił. Jest to plecak Forclaz pięćdziesiąt, czyli ma on pojemność pięćdziesiąt litrów. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu wybiorę się na biwak. Pierwszy biwak w, pierwszy biwak w, pod, ojejku. Kiedy w nocy będzie ujemna temperatura. Pierwszy raz w życiu będę tak biwakował, więc jest to trochę stresujące. Nie wiem, jak się sprzęt sprawdzi, jeszcze go nie testowałem, nie miałem takiej możliwości. Jest to również okazja dla Was, żeby uczyć się ze mną. Ci, którzy biwakują po raz pierwszy albo będą mieli w planach takie biwaki. Na moich błędach będziecie mogli się nauczyć. Co więc, co jeszcze? To chyba byłoby na tyle. Dziś taki króciutki odcinek. Chciałbym bardzo, bardzo podziękować osobom, które wpłaciły na e, zrzutkę. E, dzięki nim e, ona się dość szybko dopięła. Ja tam e, termin zakończenia zrzutki wyznaczyłem na dwudziestego grudnia chyba. E, a udało się ją zakończyć w tydzień, dwa. No i co? E, chciałbym podziękować Wam za obejrzenie. No i cześć. Ja się spakuję i idę.